O druku trzy D usłyszałem na konferencji w połowie dwa tysiące dwunastego roku i od tamtej pory czuję się niezmiennie zafascynowany tą technologią. Uważam, że to jest w zasadzie przyszłość dla, dla tego świata. Przyszłość związana z tworzeniem wszystkich fizycznych rzeczy, od małych drobiazgów po nawet budynki. Jednym z naszych najciekawszych projektów to, tak na dobrą sprawę, drukowanie czegoś, co ma większą wartość niż sama drukarka. W tym przypadku jest to elektrownia wiatrowa czy turbina wiatrowa, która generuje prawdziwą energię. Dzisiaj druk trzy D jest wykorzystywany również przez chirurgów, zwłaszcza przed ważną operacją. Drukuje się po prostu kości czy, czy części ciała człowieka, tak żeby można było dotknąć tych elementów, których zazwyczaj w trakcie operacji w ogóle nie powinno się dotykać. Myślę, że dawanie słowa w biznesie musi być traktowane bardzo, bardzo poważnie. Niedotrzymanie takiego słowa może nieść ze sobą bardzo nieprzyjemne konsekwencje. Możemy być postrzegani jako osoby niegodne zaufania. Daję słowo, że dzięki drukowi trzy D będziemy zmieniać świat na lepsze.